Należy się zarówno starszym, jak i młodszym, niezależnie od twojej płci, pochodzenia czy poglądów. W porywie emocji zapominamy o tym, co najważniejsze. Zapominamy się tego trzymać. Pomówmy dzisiaj o szacunku. Czymś tak łatwym, a jednocześnie czymś tak trudnym. Ja nazywam się Tymoteusz Rompa. Program wraz ze mną poprowadzi Natalia Rejmus, która już z nimi dyskutuje. A znajdujemy się dokładnie w chrześcijańskiej szkole Montessori w Gdańsku, w miejscu, gdzie każdy może poczuć się wyjątkowo, a każde dziecko samo rozwija swój talent, a nauczyciel jest po to, żeby go wspierać. Zapraszam do naszego programu Szczere Odpowiedzi Dzieci. Słuchajcie, moi drodzy, mam pytanie, kto z was kiedyś dostał karę?
Ja.
Tak mało? Nie wszyscy?
No dobra.
A za co dostaliście karę?
Ja nie dostałam.
Pamiętam.
A słuchajcie, czy rodzice lubią dawać kary? Myślicie?
Nie.
Nie, nie lubią.
Tak. Nie, nie lubią.
To czemu to robią?
No żebyśmy się czegoś nauczyli.
Inaczej nie umieją. Bo inaczej byśmy się nie nauczyli.
No właśnie,
Na mnie i tak kary nie działają.
Czyli chcą nas nauczyć dobrego zachowania, tak?
Tak.
Po prostu. A czego jeszcze rodzice nas uczą?
Pracy. Wszystkiego.
Pracy? Czego jeszcze?
Rodzice nas uczą tego, dobrze się zachowywać.
Wychowują nas.
Na przykład.
Szacunku do innych. Na przykład.
Czego jeszcze?
Jak poradzić na przykład sobie w różnych sytuacjach.
A co to znaczy, że rodzice nas uczą szacunku do innych?
To, że nas uczą szacunku do innych.
No.
To, że żebyśmy byli grzeczni wobec innych. Że nie, że się ma ziom, jak się masz, do pani dyrektor.
Albo Eluwina, co u pani? Wszystko dobrze? Dobra, spadam. Mówi do pani dyrektorki.
A jak byście wytłumaczyli, co to jest szacunek w takim razie?
Szanowanie drugiej osoby.
A co to znaczy szanować drugą osobę?
To znaczy, żeby na przykład nie bić osoby, nie mów, nie kpić z niej, nie gadać o niej złych rzeczy, przeklinać o niej.
To nie jest szacunek bardziej, tylko przemoc, a szacunek to jest bardziej...
Potwierdzam.
No ale szacunek, żeby przy szacunku nie można tego robić.
No szacunek to żeby grzecznie się zwracać.
Właśnie, żeby...
Albo na przykład nakryć do stołu i kulturalnie jeść przy stole.
A szanujemy tylko ludzi?
Nie.
Czy możemy na przykład zwierzęta, nawet przedmioty?
Możemy szanować na przykład ja pójdę w przedmioty. Możemy szanować przedmiot. Jak coś bardzo lubimy. Po prostu, żeby tego nie popsuć.
Szanowanie przedmiotu to na przykład szanowanie kamery.
A w jaki sposób szanujemy kamerę?
Czyli żeby nie rzucać nią, żeby...
Powiedz to panu operatorowi, tak?
Żeby, nie wiem, żeby cokolwiek. Tylko żeby po prostu używać ją, do czego została zaprojektowana. Tyle.
Słyszał pan? Bardzo dobrze.
A co jeszcze możemy szanować, nie licząc właśnie, tak jak już powiedzieliście, ludzi?
Natury.
A w jaki sposób?
Nie wyrzucając śmieci do morza.
Tak, albo nie deptać trawników, gdy jest tabliczka, nie ścinać drzew.
To nie karczować tych lasów, tak jak teraz to ludzie robią ciach, ciach, ciach i w 5 dni wytną połowę lasu.
I to jest wtedy nieszanowanie lasu?
No, bo to jednak drzewa dają nam tlen, żeby żyć.
Wyrzucanie plastikowych torebek do oceanu.
Przepraszam Przepraszam was, ale no musimy, to właśnie przez nas są wycinane drzewa, no bo z drzew robi się kartki, a my używamy dużo kartek.
I potem żółwie je połykają. I te drzewa
To nie używaj dużo kartek.
Potwierdzam.
No oszczędzaj.
A słuchajcie, czy oprócz przyrody, bo co wymieniliśmy, że można szanować przyrodę, ludzi, Zwierzęta, coś jeszcze byście dodali?
Ludzi, zwierzęta.
Przedmioty i rzeczy.
Tak jak kamerę. A czy są sytuacje, w których musimy okazać?
Miejsca można szanować.
O właśnie, a w jaki sposób miejsca szanujemy?
Kościół.
Pałacu prezydenta.
Kościół.
Kościół.
Dobra, zacznijmy od tego, a potem pójdziemy do Pałacu Prezydenta. A dlaczego?
No bo Kościół to jest miejsce religii.
Tak.
I różnych wyznań, w których ludzie...
A Kościół, ja zrozumiałam kościół.
Dla których ludzi... Dla niektórych ludzi to jest po prostu ważne miejsce.
Dla niektórych. Według mnie
no, tak, dla niektórych. Nie dla
Dla niektórych. Bo niektórzy są takimi... No, niektórzy są ludźmi, którzy wiedzą no, troszkę w innego Boga, w których nie buduje się w Polsce kościołów.
Czy w takim razie szacunek należy się wszystkim, czy tylko tym, którzy chodzą do kościoła?
Wszystkim.
Wszystkim.
Jak można nie szanować osób, jeżeli nie chodzą do kościoła?
A można też szanować Można też szanować osoby, które wierzą w inną religię, że wierzą w tą religię, ale trzeba i tak ich szanować.
Są też normalne osoby.
Bardzo się cieszę, że też tak uważacie.
Zdecydowanie.
A w jaki sposób szanujemy inne osoby? W jaki sposób okazujemy ten szacunek?
Że grzecznie się zwracamy i nie mówimy siema ziom.
A czy tylko przy przywitaniu okazujemy szacunek?
Nie.
To znaczy...
Nie no, tak do kolegi szacunek, no to takie pół na pół, bo do kolegi, bo on też może ci powiedzieć siema ziom.
No, to jest szacunek na dzień, no.
Ale do pani dyrektor siema ziom, jak się masz, to nie jest szacunek.
Jak się masz?
Ale no, do dyrektor. Ja nigdy bym tak nie odważyła się powiedzieć do dyrektor.
Ja też nie.
Ja też nie.
Czyli są różne formy szacunku w różnych grupach społecznych. Do kolegi możecie powiedzieć tak, siema ziom, Ale do dyrektorki nie.
Tak.
No nie, no bo to wstyd powiedzieć do dyrektorki siema ziom.
tak, ale
A czy słyszeliście, jak ktoś mówi, że szanuje samego siebie?
Tak, czyli dba na przykład że je
O siebie.
O mycie zębów.
zdrowe rzeczy. Albo je zdrowe rzeczy.
No a że nie szanowanie siebie to jest na przykład pali papierosa, pije wódkę i jest...
Wyrzucaj to wyrzucaj.
A czemu takie rzeczy to jest nieszanowanie siebie, waszym zdaniem?
Można
Po prostu
Można umrzeć.
Wojtek?
No tak, przez papierosy w sumie można umrzeć.
Można mieć raka płuc.
Tak.
Bum.
Czyli po prostu chodzi o to, żebyśmy szanowali swój organizm, tak? Nasze ciało.
A oprócz szacunku do naszego ciała możemy dbać o szacunek taki nasz wewnętrzny do siebie? Na czym na przykład on może się opierać?
Nie mówić, że jestem brzydka i jestem głupia.
Tak, jeśli zrobisz coś dziwnego, na przykład złego dla, nie wiem, swojego kolegi, a później się domyślisz, że to było złe, no to nie mówisz, że jesteś dziwny, że głupi, bo zrobiłem coś złego, tylko po prostu...
Wybaczysz sobie.
Tak. Wybaczyć.
A w jaki sposób wybaczamy sobie?
Że jak coś zrobiłeś i masz wyrzuty sumienia za to do siebie, to żeby właśnie się nie obwinać, jestem głupi, jestem niemądry, jestem dziwny, jestem jakikolwiek, tylko po prostu sobie wybaczyć.
Ale jednak trudno sobie samemu wybaczyć, jeżeli coś zrobisz mega, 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 mega złego.
A skoro mówimy o sytuacjach, kiedy to my komuś zrobiliśmy coś złego albo ktoś nam, to uważacie, że czy komuś nieprzyjemnemu dla nas należy się też szacunek?
Tak, tak.
A dlaczego?
Ponieważ on też jest człowiekiem.
Też człowiek. Ale on też jest winien nam szacunek. I dorośli dzieciom, i dzieci dorosłym.
Tak.
Właśnie.
I osoby wysokie, osoby niskie.
Dzieci mają większy szacunek do dorosłych niż dorośli niestety do dzieci.
Tak, Niestety dużo większy mają.
niestety.
A dlaczego myślicie, że tak jest?
No bo...
Ciężko to wytłumaczyć, ale niestety to jest prawda.
Bo dzieci nie mogą krzyczeć na dorosłych.
O nie.
To było najgorsza rzecz, mogą, ale jakby nie wypada trochę.
W takim razie, czy bez względu na to, co ktoś robi nam, to musimy mu okazywać szacunek?
Tak.
Mhm. Czyli nawet jak jest dla nas niemiły i nas obraża też?
No ale no... To
A jeżeli to się dzieje w kółko
No właśnie, to co wtedy?
No bo
i cały czas nawet nie wybacza, nie robi takich dobrych rzeczy dla nas.
No, często jest też tak, że po prostu ty mu robisz na przykład dobrze, on ci zrobi źle, ty mu zrobisz jeszcze raz dobrze, on ci znowu zrobi źle, potem ty mu zrobisz źle i tak nawzajem sobie źle.
No właśnie, no bo ale
Dobrze i źle. A później się pogryzą.
Ale przecież, no, jak ktoś ci zrobi złego, no to ty musisz jakby mu odpłacić dobrym.
No ale on odpłacisz mu tym dobrym, to on ci po jakimś czasie zapomni, na przykład po feriach i znowu ci coś zrobi.
No i znów trzeba mu odpłacić dobre.
No ale i tak się potem zrobi.
No w końcu,
W końcu umrzecie w spokojnej starości.
Nie, ale w końcu sobie powiesz dość, tak nie może być.
Dobra, a w sytuacji, w której nie ma szacunku, takiej przykładowej sytuacji, że ktoś was źle potraktuje na przykład na boisku czy podwórku i powie do was coś obraźliwego, a wy zachowacie szacunek, a ta osoba mimo wszystko was obraziła, a wy będziecie dla niej mili. Kto jest zwycięzcą? Wy, którzy zachowaliście klasy, mieliście szacunek, czy ta osoba, która was pocisnęła, że tak powiem?
Szacunek. Pierwsza opcja jest lepsza.
A dlaczego wtedy to wy jesteście zwycięzcami?
No dlatego, że odpłaciliśmy
Bo on nie umie, a my umiemy się zachować dobrze. I uszanować.
No dobrze, ale on was obraził i on miał ostatnie słowo w sytuacji.
Okej, ale jakby...
Ale też trudno jest pomagać komuś, kto jest dla ciebie niemiły. Bo na przykład ty mu chcesz pomóc, na przykład to jest stara osoba, która nie lubi młodych i ty mu chcesz pomóc przejść ulicę, a on po prostu mówi, sama sobie poradzę.
A jak my powinniśmy się zachowywać, kiedy ktoś nas nie szanuje? W sensie, jak powinniśmy na to reagować?
No po prostu, według mnie po prostu odejść.
Odejść, prawda? Nie ma...
Tak.
Uważacie, że lepiej się nie zadawać z taką osobą?
Odejść albo wytłumaczyć mu, że postąpił źle. Ale i tak ten agresator i tak tego nie zrozumie.
Tak, a dlaczego taki agresator nie zrozumie?
Bo jest agresatorem i chce coś skończyć, żeby ta osoba już mu na przykład nie przeszkadzała w tym.
Czyli ludzie, którzy często nie mają szacunku, daje im satysfakcję złe traktowanie innych.
Tak.
A dlaczego?
Nie wiadomo, nikt tego nie wie.
Taki, na przykład taka młodsza, na przykład ja mam 10 lat, do mnie jakaś Ośmiolatek do mnie coś powie i tak wygra ze mną, to będzie się tak czuć, że sobie powiedziałem do dziesięciolatka, a ten dziesięciolatek sobie odszedł i wziąłem go, no, pokonałem tego.
Ale ty tak naprawdę byłeś dojrzalszy, okazując mu szacunek. No właśnie, ale i ty masz, i ty się cieszysz wewnętrznie z tego.
No, trochę.
A słuchajcie, czy taka osoba po tym, jak zobaczy, w jaki sposób my się zachowaliśmy, że pomimo tego, że była dla nas niemiła, okazaliśmy jej i tak szacunek, myślicie, że to może coś w niej zmienić, czy raczej nic to nie pomoże?
Nie sądzę, nie sądzę.
Nie za bardzo.
Może.
No czasami, no zależy jaka to jest osoba. Czasami tak, a czasami nie.
A kiedy to może coś zmienić, a kiedy nie? Od czego to zależy?
Czasami po prostu może być dobra osoba, zmienić się i po prostu my coś dla niej zrobimy dobrego, a ona będzie zła, że tak powiem. I ona może to sobie przypomnieć, jak ona była taka jak my. I po prostu może to sobie zmienić.
No właśnie, czasami są tacy ludzie, co w ogóle oni nie chcą.
No ale to
Tak, to w ogóle oni na nas nie zwracają uwagi.
nic nie rozumieją.
W ogóle
Czekajcie, czy szacunek to jest to samo, co uległość? Posłuchajcie, mam pytanie, czy szacunek to jest to samo, co uległość innym?
Nie.
To czym to się różni?
A co to uległość?
Kto z was wie, co to uległość?
Ja nie.
Jakby, że pomagasz... Nie, właśnie nie tyle pomagasz, tylko jak ta osoba cię prosi, to ty od razu nawet nie słuchasz jej, tylko od razu jej ustępujesz.
Dobra, posłuchajmy, co to się...
I jakby pozwalasz jej na to, mimo tego, że czasem nawet tego nie chcesz.
I teraz, czy to jest to samo, co szacunek?
Nie.
Nie.
Nie jest to samo.
Ewidentnie nie.
To gdzie jest granica? Kiedy granica tego szacunku? Kiedy się pojawia?
Kiedy no jakby dobrze się zachowujesz i dobrze się zwracasz do tej osoby, no to wtedy, ale jeżeli już ona cię o coś prosi i ty nawet jej do końca nie słuchasz, tylko jej od razu mówisz, okej, możemy to zrobić, no to wtedy to już jest nie w porządku.
A czemu?
Bo ty chcesz pić kawę, ona chce pić herbatę i ty od razu jej ustępujesz, mimo tego, że ty chcesz bardzo napić się kawy.
No tak.
Chyba na odwrót.
Wolę herbatę.
Ja też wolę herbatę.
A słuchajcie, wracając jeszcze do sytuacji, do szacunku.
Przykład.
Czy są sytuacje, w których musimy okazać szacunek? Nie mówię o przedmiotach, ani o ludziach, tylko o sytuacjach.
Tak.
Jakie na przykład?
Na przykład policji.
A na przykład wtedy policję szanujemy ze strachu do policji, czy z szacunku po prostu do...
Nie,
Ze
Ze strachu.
Ze
strachu.
Ze strachu.
strachu.
A czy na przykład szacunek ze strachu jest dobrym szacunkiem?
Tak.
Nie.
Nie.
A dlaczego nie? Jasiu, może ty byś mógł powiedzieć.
Bo szacunek ze strachu, tak jakby ktoś do ciebie podszedł i no i tak podchodzi i ty tak, no i jesteś bardziej dla niego miły, bo się jeszcze go boisz po prostu. Takiej osoby. No
Mhm. A czy szacunek zawsze wynika ze strachu, czy są też inne motywacje?
Inne.
Inne. Tą osobę lubisz, bo ją na przykład jest twoja rodzina i ją kochasz, albo w ogóle dużo jest.
Jakie na przykład? Rodzinę na przykład szanujemy, a niekoniecznie się boimy, nie? Naszej rodziny.
No tak.
Tak.
No tak.
Dobrze, czyli ustaliliśmy, że niektórzy szanują ze strachu, niektórzy szanują z miłości.
A niektórzy z jeszcze czego innego.
No właśnie, a z czego?
Nie wiem. Trudne pytanie.
A patriotyzm?
A patriotyzm to co to?
No właśnie, co to jest?
Patriotyzm to szanowanie ojczyzny.
A w jaki sposób połączylibyście szacunek z patriotyzmem? Czy są jakieś sytuacje takie, w których możemy to połączyć?
Byśmy szanowali nasz kraj.
Mhm. A w jaki sposób można szanować kraj, skoro to nie jest przedmiot, ani osoba?
Nie, na przykład nie rzucić, nie zapalić jakiegoś bardzo ważnego budynku w kraju.
Albo zniszczyć flagę i używać ją jako szmatki.
Wojtek?
Albo po prostu, nie wiem, szacunek do kraju może być taki coś też, że nie wiem, kupisz sobie bardziej hybrydowe auto niż takie, które spaliny robi.
Bardzo ciekawe.
Albo stać na,
Albo drwić sobie z hymnu, tak śpiewać. Tak ten hymn, tak jak rapować.
albo stać na baczność na hymnu, albo stać na baczność na hymnie, czyli nie siedzieć sobie i nie śpiewać, tylko stać na baczność.
Właśnie, jak jest hymn i są jakieś uroczystości w szkole, to zawsze stoimy na baczność, prawda?
Tak.
Tak.
Czy to nie jest...
Przepraszam, ale jak ktoś nie potrafi, nie może stać, bo jest na wózku inwalidzkim,
To już nie zależy od niego i wtedy wykazuje szacunek w inny sposób, że na przykład słucha hymnu i nie żartuje sobie w tym czasie na przykład. To słuchajcie, ostatnie pytanie. Jaką radę dalibyście naszym widzom, którzy was teraz oglądają, w jaki sposób mogą na co dzień pokazywać ten szacunek?
Mówieniem miłych słów.
Byciem jakby no, dobrym dla innych.
Grzecznym zwracaniem się.
Dobrym, grzecznym.
Tak,
Okej, to myślę, że zamknęliśmy temat szacunku. Dzisiaj było dosyć dużo tych pytań, niektóre były trochę trudne, ale podsumowując, powiedzieliśmy, że szacunek należy się komu?
Wszystkim.
Wszystkim, bez względu na wszystko, tak? Okej. Pytania dzisiaj były ciekawe, wasze odpowiedzi były jeszcze ciekawsze, a my w takim razie zapraszamy Was na kolejny odcinek programu Szczere Odpowiedzi.